Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj być może będzie trochę emocjonalnie, ponieważ będę mówić o książkach Aly Martinez, które bardzo mocno mi się spodobały i które przeczytałam dzięki namowom mojej koleżanki Patrycji, którą serdecznie pozdrawiam. Patrycjo, bardzo dziękuję Ci nie tylko za książki Ali, ale też przy okazji za Sarę i Nicolasa. Chodzi o serię Nieugięta, jeżeli nie wiecie, o co chodzi. Odsyłam Was do zobaczenia mojego filmu o tej serii Nieugięta, Azyl, a niebawem pojawi się trzeci tom i prawdopodobnie obejmę go patronatem medialnym, tylko najpierw muszę przeczytać tę książkę. W każdym razie uwielbiam Sarę Nicolasa, to jest taka fantastyka młodzieżowa, urban fantasy, trochę taki, wiecie, trochę klimaty Zmierzchu, trochę Darów Anioła, ale w o niebo lepszym wydaniu, więc tak na marginesie. Patrycjo, raz jeszcze dziękuję Ci za serię Nieugięta. Patrycja ostatnio poleca mi bardzo dobre książki, no i oczywiście za Klątwę Bogów, na punkcie której mam totalną obsesję, więc może lepiej będzie, jeżeli przejdę do książek Ali, ponieważ gdy zacznę gadać o braciach Abklętych, a zwłaszcza o moim kochanym Sajrecie, Bogu oszustwa, to chyba nigdy nie skończę. Dosłownie każda osoba z mojego otoczenia doskonale zdaje sobie sprawę z mojej obsesji na punkcie tych książek, więc może tylko dodam, że nie mogę doczekać się kolejnych tomów i mam nadzieję, że zostaną u nas szybko wydane, bo jest to seria, która składa się z 6 tomów. Mam tutaj 3, czekam na kolejne 3, gdzie są te kolejne 3 tomy, więc jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to oczywiście odsyłam Was do zobaczenia mojego vloga, w którym między innymi opowiadałam o książkach właśnie, no, o Klątwie Bogów. Zaczynam myśleć o tym, co się tu dzieje. Anita, odłóż to, <laughs> odłóż to i przejdź do Aly Martinez. Więc tak, przechodzimy sobie do Kevina Hunta oraz do Hadley Banks. No i właśnie Bóg uwodzenia zaliczył glebę, więc <laughs> przechodzimy do Hadley Banks, bohaterów książek Pisane z żalem oraz Pisane z tobą. Jest to dylogia, o której naprawdę bardzo ciężko opowiedzieć, ponieważ Aly Martinez serwuje tu tyle zwrotów akcji, że powiedzenie czegokolwiek o fabule tej książki poza ogólnym zarysem to byłby jeden wielki spoiler, więc to, co na pewno musicie wiedzieć, to to, że bohaterowie tej historii przeżyli pewną tragedię w swoich takich nastoletnich, dziecięcych latach. Nie będę może za bardzo w to wchodzić. Chodzi o książkę Pisane z żalem. O co chodzi, tego dowiadujemy się już w prologu, dosłownie na trzeciej stronie, więc mamy tu mocne uderzenie na dzień dobry. No i potem przenosimy się ileś lat do przodu. Kevin Hunt, uciekając przed swoją tragiczną przeszłością, rzuca się w wir pracy, skupia się na karierze, skupia się na pieniądzach, natomiast Hadley Banks to jest skomplikowane. Nie będę Wam nic mówić o tej bohaterce, powiem tylko to, że urodziła córeczkę. No i podrzuciła ją pod drzwi Kevina Hunta. Właśnie w ten sposób nasz bohater dowiedział się, że jest ojcem, więc w sumie nic dziwnego, że znienawidził Hadley i że pokazywał to całym sobą na każdym kroku, gdy Hadley pojawiła się w jego życiu po 4 latach, po tym, gdy podrzuciła mu swoją córeczkę, po to, żeby walczyć o prawo do widywania się z nią. Więc tak to się mniej więcej zaczyna. No i mamy tutaj do czynienia z romansem, romans z motywem hate love. Jeżeli lubicie takie romanse, od razu mówię, to jest bardzo dobry romans. No i właśnie z uwagi na to, że to jest romans, założyłam sobie, że fabuła tej książki będzie prosta jak budowa cepa, że doskonale będę wiedziała, co i jak będzie po kolei następować.
No i bardzo szybko okazało się, że jednak nic nie jest takim, jakim się wydaje, co pokazuje chyba zwłaszcza zakończenie pisanego z żalem, które wbija w fotel i sprawia, że od razu chce się sięgnąć po pisane z tobą, co też zrobiłam. I czytając tę książkę co jakiś czas zbierałam szczękę z podłogi, ponieważ choć zabierałam sobie tę książkę, doskonale zdawałam sobie sprawę z problemów, z jakimi będą musieli zmierzyć się nasi bohaterowie, to choć to wiedziałam, to nie miałam zielonego pojęcia, że poza tym, co wiedziałam, <laughs> pojawi się to też wiele innych rozmaitych rzeczy. Generalnie rzecz biorąc, to wszystko jest tak szalenie popaprane, a mimo to tak trzymające się kupy, tak angażujące, świetnie opowiedziane i emocjonalne, że to się w głowie nie mieści. Chyba nigdy w życiu nie czytałam tak skomplikowanego romansu. Mówię to całkiem szczerze. Rozmawiałam o tych książkach z moimi koleżankami Martą oraz Marysią, które serdecznie pozdrawiam. Gdy usłyszały, co czytam, to generalnie zarówno Marta, jak i Marysia, tak samo jak ja, nie sięgają po romanse. Jeżeli lubię jakieś wątki romantyczne, no to w powieściach fantasy. Same takie romanse dla romansu, czy ja takie książki czytałam? Na pewno Jojo Moyes, Zanim się pojawiłeś, ale chyba nawet nie zdawałam sobie sprawy z tego, że to romans, gdy to zaczynałam czytać. A tak poza tym, no sami widzicie po moim kanale, że najczęściej czytam fantastykę. Takich romansów dla romansów nie. Ale gdy zaczęłam opowiadać im fabułę, Marta powiedziała, że z taką historią jeszcze nigdy się nie spotkała, że jest bardzo oryginalna. Natomiast Marysia powiedziała, że trochę żałuje, że jej opowiedziałam fabułę, ponieważ sama chętnie przeczytałaby te książki, ponieważ rzeczywiście to, co Aly Martinez zrobiła, to normalnie nie wiem, jakimi słowami to określić. Kosmos, emocjonalny rollercoaster. Przede wszystkim pomijając te wszystkie zwroty akcji, w związku z czym totalnie nie wiedziałam, czego spodziewać się po tej książce. Bardzo spodobała mi się kreacja postaci, bardzo spodobała mi się chemia pomiędzy Hadley oraz Cavenem. Ona była taka bardzo, bardzo namacalna. Bardzo spodobały mi się też relacje z innymi bohaterami, na przykład Hadley i jej przyjaciółka, która była też jej prawniczką i kiedy trzeba było, była dla niej przyjaciółką. Kiedy Hadley miała już dosyć przyjaciółki, prosiła o prawniczkę, to jako prawniczka Beth generalnie strasznie na nią krzyczała za różne rzeczy, to było w ogóle bardzo fajne, bardzo lubię te bohaterki i fajna tutaj jest przyjaźń między nimi. No i chyba ta najważniejsza relacja to pomiędzy Cavenem oraz Rosalie. Zapytacie, kim jest Rosalie? Rosalie to jego właśnie czteroletnia córeczka. Rosalie, która jest najjaśniejszym punktem całej tej historii. Rosalie, która, mam wrażenie, że każda scena z Cavenem oraz Rosalie, generalnie każda scena z udziałem Rosalie jest wyśmienita. W ogóle kojarzyło mi się to troszeczkę z filmem Tylko mnie kochaj, czy jakoś tak, jeżeli pomyliłam tytuł, to zaraz to tutaj naprawię i napiszę, jak ten film się nazywa, może wkleję plakat tego filmu. Z Julią Wróblewską, ona wtedy była taka mała, taka mała blondyneczka i tutaj mamy coś w tym stylu, tylko no czekajcie, wydaje mi się, że Caven Hunt jest fajniejszy od bohatera tamtego filmu, średnio to pamiętam. W każdym razie wiecie, mam to przystojnego faceta, 33 lata, milioner, który kocha swoją córeczkę, no jeżeli lubicie takie motywy w książkach, to myślę, że będziecie rozczuleni tym, jakim ojcem Caven jest dla swojej córeczki Rosalie. I właśnie z uwagi między innymi na to tak bardzo chcę się kibicować I Kavenowi, i Rosalie, to znaczy Kavenowi i Hadley, żeby w końcu porali się z demonami przeszłości, żeby nauczyli się sobie ufać, żeby Kaven dał jej drugą szansę, żeby stworzyli rodzinę, rodzinę, na jaką zasługuje Rosalie. Jak już mówiłam, przeurocza dziewczynka, dziewczynka, która mam wrażenie, że sceny z udziałem Rosalie albo rozbawiały do łez, albo na maksa rozczulały. To jest taki promyczek szczęścia, najjaśniejszy punkt tego całego chaosu zamieszania, jaki na swoich bohaterów sprowadziła Aly Martinez. Aly Martinez, która w tak umiejętny sposób przelewa emocje na papier, tak świetnie opisuje trudne tematy i tak fenomenalnie buduje napięcie, że to się w głowie nie mieści. Gdyby nie to, że w tych książkach pojawiają się sceny seksu, takie dosyć typowe dla romansów, tak mi się wydaje, to znaczy nie czytałam zbyt wielu takich romansów, jak już ustaliliśmy, rzadko po nie sięgam, ale mam wrażenie, że właśnie w romansach takie sceny się pojawiają, no to dobra, okej. Pomijając to może, że nasza bohaterka w pewnym momencie zamiast rozpaść się na milion kawałków śladem innych bohaterek literackich, po prostu z tego co pamiętam ogarnął ją chyba ocean przyjemności, więc to było troszeczkę fajniejsze od tego całego rozpadania się na kawałki, to jednak gdzieś chwilami te takie sceny, czy może raczej teksty Kavena, takie podszyte takim podtekstem seksualnym, dla mnie to trochę było cringe'owe, ale też nie ukrywam, że ja nie jestem targetem tego typu, nie wiem, tekstów w książkach, <laughs> książek, więc naprawdę jestem bardzo zdziwiona tym, jak bardzo pokochałam te książki, nawet pomimo właśnie takich scen, które gdzieś tam chwilami się pojawiały. I właśnie z uwagi na te sceny i też zachowanie Kavena, które czasami mnie denerwowało, w sensie rozumiałam, że to jest bohater po przejściach, takich naprawdę poważnych, ale czasami gdzieś trochę działał mi na nerwy, właśnie dlatego postanowiłam ocenić te książki na 4,5 na 5 gwiazdek i wydaje mi się, że to jest bardzo dobra ocena. Przy okazji od razu mówię, że to jest ocena dla książki w swojej kategorii, bo nie mam takiej uniwersalnej oceny dla wszystkich książek, tylko zawsze oceniam książki w swoich kategoriach, czy to fantastyka, czy romanse i tak dalej, bo książka książce, gatunek gatunkowi nierówno oczywiście, więc w swoim gatunku 4,5 na 5 gwiazdek za romans ze świetnym motywem hate love. Myślę, że to może Wam się spodobać. Za przeuroczą Rosalie, dla której mam ochotę dać milion na 5. Powiedzmy, że Rosalie otrzymuje maks punktów, cała reszta 4,5 na 5. Do tego 4,5 gwiazdki za historię, naprawdę niesamowicie angażującą historię, która zrodziła się z tragedii. Za historię, w której przeszłość stale przeplata się z teraźniejszością, mam tutaj dużo retrospekcji. Za historię, której bohaterowie, którzy zmagają się z traumą, którzy zmagają się z poczuciem winy, starają się odbudować swoje życie na nowo, co jest dosyć skomplikowane, nie jest takie proste, ponieważ jak już ustaliliśmy, mamy tu bardzo dużo zwrotów akcji, mamy dużo trupów w szafie, demonów przeszłości, kłamstw, tajemnic, nie wiem za bardzo jak to określić, ale jednym słowem dzieje się do tego stopnia, że bardzo chciałabym, żeby te książki zostały zekranizowane na dużym, małym ekranie, nieważne. Myślę, że zadowoliłby mnie nawet jakiś miniserial na Netflixie, że fajnie byłoby to zobaczyć, bo właśnie poza tym romansem i tymi uroczymi scenami z Rosalie mamy tu też takich trochę scen akcji. I to jest naprawdę bardzo fajne w tej książce, książkach, w tej historii. Więc nie wiem, co jeszcze mogę Wam powiedzieć, poza tym, że chyba stałam się fanką książek Aly Martinez. Widziałam na Goodreads, że to dosyć płodna autorka, że ma na swoim koncie dużo romansów i te książki wszystkie mają oceny na Goodreads mniej więcej 4,1, 4,3 na 5. Chyba nie ma tam niczego poniżej czwórki. Tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o ceny. Będę musiała jeszcze raz sobie to przejrzeć, więc koniecznie będę musiała przeczytać jej książki pozostałe, ponieważ to, co ona zaserwowała w tych dwóch, Patrycjo, miałaś rację. Co prawda moje serce oczywiście dalej bardziej bije do Abklętych z oczywistych względów, ale to też było dobre, więc bardzo mocno polecam Wam książki Aly Martinez. Jeżeli jakieś czytaliście, to koniecznie mi podrzućcie tytuły, które powinnam przeczytać. No i biorąc pod uwagę, że to jest mój kolejny złoty strzał, jeżeli chodzi o wydawnictwo Papierówka, pomyślałam sobie o takiej nowej serii filmów i myślę, że właśnie zaczniemy to od tego wydawnictwa, mianowicie tydzień z książkami danego wydawnictwa i myślę, że zaczniemy sobie od tygodnia z papierówką, ponieważ jak już ustaliliśmy, kocham, przeogromnie kocham, a Rosie, Ciebie też kocham, Bóg uwodzenia jest tam na dole. Aly Martinez, <laughs> przepraszam, już po prostu te emocje też mega mocno kocham, więc jeżeli czytaliście jakieś książki wydawnictwa Papierówka i chcielibyście, żebym je przeczytała i oceniła, koniecznie dajcie znać, jakie książki powinnam przeczytać, to w kwietniu zrobimy sobie tydzień z papierówką. Więc tym akcentem <laughs> będę kończyć książki Aly Martinez, ten niesamowity roller coaster emocjonalny, polecam bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo gorąco. Zacięła się płyta, bo bardzo gorąco. No i dziękuję za zobaczenie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, łapka w górę będzie mile widziana. No i wpadajcie na mojego Instagrama Book Reviews by Anita i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.